Hej wszystkim, witam Was przeserdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. I kochani, dzisiaj postanowiłam, jako że dawno nic nie kupowałam tutaj na tym koncie, postanowiłam, że dzisiejszy odcinek będzie oczywiście z wydawania, ponieważ troszeczkę mi się tutaj nazbierało, także postanowiłam, że na sam początek kupimy sobie konia. Jeszcze nie jestem pewna, który to będzie. Mam na oku dwie maści kędziorków. Także co, lecimy, słuchajcie, od razu do jodłowego gaju, tak? Z tego, co mi się wydaje, one właśnie tam są. Mam nadzieję, że lubicie takie odcinki z wydawania Starcoinsów. Myślę, że dzisiaj tutaj już za dużo nie zostanie. No dobra, no to lecimy. Skoro są, to trzeba je wydawać. Tutaj mamy kędziorki. Tylko teraz zaczyna się właśnie ten trudniejszy etap, ponieważ musimy wybrać, którego. Teraz tak, tego mam, także tego na pewno nie. Tego mam na drugim koncie, także też raczej nie. Chciałabym któregoś z tych tutaj czterech. Kurczę, to będzie trudne. Ile one kosztują? Najpierw trzeba sprawdzić. One kosztują 850, no to na dwa na pewno nas stać nie będzie. No i teraz mam tak, mam wątpliwości między tym a tym szarym. Oba są mega śliczne i ja już je w sumie od dawna chciałam kupić, ale tak naprawdę nie było mnie stać. Także teraz jak już mam te Starcoinsy, no to wiadomo, na odcinku sobie polecimy, bo czemu nie? Kurczę, słuchajcie. Nie myślałam, że to będzie takie trudne, bo teraz naprawdę nie chcę potem kupić i potem żałować, że kupiłam tego, a nie na przykład tego. No ale myślę jednak, że ten trochę przeważa. Zobaczymy jeszcze. No tutaj animacje są wszędzie takie same. Tutaj w kędziorkach. Kurczę, ten lub ten, słuchajcie. Dobra, kupujemy tego. Kupujemy. <laughs> Spersonalizuj i kup. Mało, strasznie mało tutaj razy właśnie kupowałam z tym nowym kupowaniem konie. Wiecie, jeszcze jestem nieprzyzwyczajona. Weźmiemy sobie młodego i może ogierka.
Imię. Zawsze mam problem z wybieraniem imienia. Domyślam się, że to będzie tutaj wybieranie właśnie mu imienia będzie trwało <laughs> dosyć długo. Chyba że nam się jakieś fajne wylosuje. O, Sunset King. Myślę, że może być. Dobra, kupujemy. Zakup konia. Na pewno chcesz kupić tego konia. <laughs> Zobaczcie. Szkoda w sumie, że już nie ma tego starego kupowania. Ono mi się tak mega dobrze kojarzyło, ale to też jest mega. Fajnie, że właśnie dali opcję, że można od razu dosiadać. Także myślę, że chociaż w sumie i tak będę musiała właśnie sobie outfitik wybrać. Albo dobra, dosiądziemy teraz, to sobie kupimy jakiś outfitik. Już nie będziemy, wiecie, już nie będziemy starego brać. Może polecimy sobie właśnie od razu, myślę, do sklepu. Nie lubię strasznie szukać na globalu. Tam jest mega dużo tych rzeczy i właśnie nie wiadomo tak naprawdę, jak mam jakąś konkretną rzecz, na przykład w jakimś konkretnym kolorze, no to może być, ale jak nie wiem zupełnie jaki kolor, co chcę kupić i w ogóle, to wolę pojechać do sklepów i tam sobie na spokojnie, wiecie, tak poszukać. Dlatego myślę, że polecimy teraz sobie do... jak to się nazywa? Jak to się nazywa? <laughs> O, do centrum handlowego, właśnie, dokładnie. Czasami tak mam, że mi właśnie na odcinku wylatuje coś z głowy i tak muszę się, wiecie, dłużej zastanowić. Lecimy do centrum. Zawsze właśnie tutaj, jak jestem, kojarzą mi się te stare zadanka, jak jeszcze nie było wszystkiego właśnie w globalu. Tutaj sobie jeździłam, chodziłam, żeby znaleźć jakieś, wiecie, tak naprawdę, no nie było dużo do wyboru, bo miałam mały poziom, ale kojarzy mi się właśnie z początkami też kanału i początkami serii SSO od początku. No dobra, no to lecimy, szukamy sobie czegoś fajnego. Nie wiem, jaki tutaj kolor zupełnie wybrać. Myślę, że będziemy patrzeć tak po kolei. Tutaj już mam. Dziwne, że tego czepraka nie mam. Myślałam, że go mam. <laughs> Myślałam, że go mam. Może to na drugim koncie. Kurczę, tutaj też ja zupełnie mówię, tak jak mówiłam właśnie, nie mam pojęcia, co chcę kupić. Także będziemy tak, wiecie, tak Tak na pałę szukać, tak od razu. Co będzie, to będzie. Wybierzemy sobie jakiś ładny czapraczek. Chciałabym troszeczkę też sobie taki outfitik wybrać, taki właśnie z tych starszych rzeczy, nie z tych nowych. No ale jak nie będzie nic pasowało, no to wiadomo, będzie można też coś z tych nowszych. Słuchajcie, myślę, że ja tutaj Wam troszeczkę przyspieszę, bo ja jestem zupełnie niezdecydowana teraz i zupełnie nie wiem, co chcę kupić i w jakim kolorze i w ogóle jaki styl. Także myślę, że Wam przyspieszę i widzimy się, jak już coś mniej więcej będę miała jakiś zarys tego, jak chcę, żeby to wyglądało. Okej, kochani, myślę, że ja już się mniej więcej tutaj zdecydowałam. Także słuchajcie, wybrałam jednak jeden właśnie z tych nowszych czapraków. To jest zimowy czaprak właśnie z tej wioski. Także my sobie go już tutaj zakładamy. Jeżeli chodzi o siodło, zastanawiam się, czy kupować to, czy zostawić zwykłe czarne siodło. Bo tutaj zobaczcie, pasuje mi tak naprawdę kilka tych siodeł. Chciałabym właśnie, postanowiłam, że będzie to właśnie w takim niebiesko-granatowym kolorze. Także zastanawiam się nad siodłem. Czy by jednak nie zostawić zwykłego czarnego i zaoszczędzić trochę starcoinsów. Ale podoba mi się to siodło, właśnie niebieskie siodło na zimę. Kurczę, dobra, wiecie co? Kupujemy to siodło. Kupujemy też to siodło. Myślałam nad ogłowiem, ale zostało nam mega mało starcoinsów, także myślę, że już sobie ogłowie darujemy i zostawimy jakieś, wiecie, z tych, co mam aktualnie w garderobie. Także, czy tutaj jest gdzieś szafa? Ona jest sobie tam na górze, to na razie tam nie idziemy. Tak naprawdę szczerze wątpię, żeby było nas już jeszcze stać na coś tutaj właśnie dla postaci. No, tak jak myślałam, chyba nas na nic nie stać.
Chociaż. Czy na coś nas stać? Chyba, słuchajcie, nie. Chyba będę musiała właśnie coś z szafy wybrać. <laughs> No tak myślałam, że jak tam po prostu tyle wiecie, ale jak tam tyle wykupię, no to tutaj już nie będzie co. Okej, dobra, słuchajcie. Wow, ale ładne buty, zobaczcie. Są zimowe. W sumie może buty bym sobie kupiła, bo buty są tańsze, tak jak tutaj patrzę. Chociaż nie wszystkie. Zobaczcie, tutaj mi jednego Starcoinsa brakuje do tych. <laughs> Jednego Starcoinsa. <laughs> No masakra. Tutaj na tym nie stać, ale też chciałabym... O, te są w sumie całkiem ładne. No takie zwykłe są. Nie wiem, czy kupować buty. Naprawdę nie wiem. Te są mega ładne, mega mi się podobają. Myślę, że je kupię. Dobra, stać nas, to bierzemy. Bierzemy te. No i słuchajcie, kochani, już troszeczkę tutaj rzeczy kupiłam. Także polecimy sobie od razu do stajni, żeby dobrać tutaj ten outfitik. Słuchajcie, mega lubię to miejsce, mega lubię właśnie tutaj to centrum handlowe, ponieważ ono jest, no jak mówiłam wcześniej, kojarzy mi się mega z tymi zadankami początkującymi. I na tym pierwszym koncie też właśnie nie miałam Star Ridera nawet i właśnie tutaj sobie często jeździłam tak naprawdę szukać, co bym chciała, a tak naprawdę nie było mnie stać, także nic nie mogłam mieć. <laughs> Ale tak sobie wyobrażałam, że mnie stać. Okej, kochani, także tak jak już tutaj widzicie, wybrałam sobie już outfitik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać, co myślicie w ogóle o tym koniku i o tym outficie. No i co, ja myślę, że to by było już na tyle w tym odcineczku. Troszeczkę, troszeczkę wydaliśmy. Chciałabym sobie jeszcze kupić ogłowie, no ale niestety mnie nie stać. No także jeszcze będę musiała chyba troszeczkę poczekać z ogłowiem. Okej, no to co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i oczywiście miłych komentarzach, ponieważ jest to bardzo motywujące. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego i pa pa!